Koszty działania państwa polskiego najwyższe w Unii Europejskiej. Eksperci biją na alarm. Polskie państwo wydaje coraz więcej pieniędzy, nie mając jednocześnie pełnego pokrycia w dochodach. Wynika z najnowszego raportu Rachunek od państwa, opracowanego przez Forum Obywatelskiego Rozwoju, który Rzeczpospolita pokazała jako pierwsza. Jak alarmują eksperci, wzrost wydatków publicznych przekracza możliwości finansowe kraju, a konsekwencją tej polityki jest gwałtownie rosnące zadłużenie. Według danych z raportu opublikowanych przez Rzeczpospolitą, która przytacza w poniedziałkowym wydaniu ustalenia raportu, całkowite wydatki sektora publicznego w 2024 roku sięgnęły rekordowych 1,8 biliona złotych. W przeliczeniu na jednego mieszkańca to aż 48 tysięcy złotych, natomiast dla osoby aktywnej zawodowo rachunek ten wynosił już ponad 103 tysiące złotych. Choć dochody państwa również wzrosły, nie nadążają za rosnącymi kosztami. W 2024 roku wydatki na jednego obywatela przewyższyły dochody o średnio 6396 zł. Tę różnicę państwo pokrywa, zaciągając kolejne zobowiązania. W rezultacie dług publiczny w przeliczeniu na jednego Polaka wyniósł około 53,7 tysiąca złotych, to aż o 8,5 tysiąca złotych więcej niż rok wcześniej. Polityka fiskalna nie powinna polegać na ściganiu się na obietnice transferów i innych wydatków, ostrzega główny ekonomista Forum Obywatelskiego Rozwoju Marcin Zieliński. Ekspert podkreśla, że konieczne jest przywrócenie równowagi pomiędzy dochodami a wydatkami, ale też między potrzebami obecnych i przyszłych pokoleń. Rachunek prędzej czy później przychodzi zawsze, dodaje. Z danych zaprezentowanych w raporcie wynika, że wydatki publiczne w Polsce wzrosły w 2024 roku aż o 12% w porównaniu z rokiem 2023. Jeszcze bardziej uderzająca jest skala wzrostu w dłuższej perspektywie. W porównaniu do 2015 roku wydatki publiczne na osobę wzrosły aż o 140% z niespełna 20 tysięcy złotych do obecnych 48 tysięcy złotych. Rosnące koszty to efekt wielu czynników, w tym m.in. rozbudowanych programów socjalnych, rosnących kosztów funkcjonowania państwa, inwestycji infrastrukturalnych oraz wydatków związanych z bezpieczeństwem i zdrowiem publicznym. Problemem pozostaje jednak brak systemowego zrównoważenia tych wydatków ze stabilnymi źródłami dochodu.